Zgodnie z zapowiedzią w tej części kontynuujemy wywody niewierzących sceptyków oskarżających Jezusa o fałszywe prorokowanie. Jak zdążyliśmy zauważyć, ludzie ci w rzeczy samej wierzą w to, co Jezus tak naprawdę twierdził co do swojego powtórnego przyjścia. Jezus ponad wszelką wątpliwość twierdził, że powróci w swoim królestwie, zanim niektórzy z jego słuchaczy zakosztują śmierci, a więc w jego pokoleniu. Posłuchajmy dalszej ich argumentacji. Tym razem o tym, jak apologeci chrześcijańscy tłumaczą, dlaczego, według nich oczywiście, Jezus nie przyszedł w pokoleniu, w którym obiecał, że przyjdzie.
Dla każdego, kto nie jest jeszcze indoktrynowany w chrześcijaństwie, czytając powyższe fragmenty, jest krystalicznie jasne, że według Biblii Jezus miał powrócić w pierwszym wieku ery chrześcijańskiej. Tak się nie stało. Jednak religia chrześcijańska trwa, a większość jej wyznawców wciąż oczekuje powrotu swojego Zbawiciela. Jak pogodzili swoje pisma z rzeczywistością? W chrześcijaństwie istnieje kilka linii myślenia na ten temat. Wyjaśnienie fragmentu z Mateusza 16:28, gdzie czytamy, że Chrystus powróci, zanim wszyscy jego słuchacze zejdą z tego świata. Według wielu fragment ten odnosi się do przemienienia Jezusa, a nie do jego drugiego przyjścia. Poprzedni werset, 27, rozpoczyna opis przyjścia Jezusa od stwierdzenia, że przyjdzie On w chwale z aniołami, aby dokonać sądu nad każdym człowiekiem. To nie jest to, co wydarzyło się w historii o przemienieniu. Dlatego to tłumaczenie po prostu nie jest prawdą. Niektórzy próbują uczynić je skutecznym poprzez oddzielenie wersetu 28 od poprzedniego, tak aby te dwa wersety mówiły o różnych przyjściach. Jest to bezpodstawna manipulacja przy fragmencie, aby doktryna pasowała do pisma. Ci sami chrześcijanie, którzy to robią, oskarżają innych o wyrywanie wersetów z kontekstu, gdy nie zgadzają się z interpretacją. Jednak to jest dokładnie to, co robią tutaj. Wyjaśnienie, że słowo przetłumaczone na pokolenie może oznaczać rasę. Tak więc Jezus miał na myśli to, że rasa żydowska nie wymrze przed jego powrotem. Jest to definicja stworzona dla celów doktrynalnych. Kiedy widzisz termin pokolenie w Nowym Testamencie, oznacza to dokładnie to, ludzi żyjących w określonej epoce, a nie rasę ludzi. Przy innych okazjach, kiedy mówił o Żydach, mówił po prostu Żydzi. To dość dziwne, że tylko w tym jednym przypadku mówiłby zatem w zaszyfrowany sposób.
Wyjaśnienie, że kiedy Jezus powiedział, to pokolenie nie przeminie, miał na myśli pokolenie żyjące w czasie ucisku końca czasów. Dokładnie tak. Jezus powiedział swoim uczniom, że przejdą przez prześladowania. Tak więc najwyraźniej myślał, że są oni pokoleniem żyjącym w czasie końca. Z pism Nowego Testamentu wynika, że chrześcijanie pierwszego wieku postrzegali ucisk, przez który przechodzili, jako wypełnienie przepowiedni Jezusa o czasach ostatecznych i ucisku. Jeśli oni tak to postrzegali, to współcześni chrześcijanie nie mają żadnego uzasadnienia, aby nie postrzegać tego w ten sam sposób. Zauważmy, że Jezus nie powiedział tamto pokolenie, co byłoby normalnym sposobem odniesienia się do przyszłego pokolenia. Powiedział to pokolenie. Poza tym dzięki zwykłej, zdroworozsądkowej lekturze tekstu wiemy, że miał na myśli ludzi żyjących w czasie, gdy mówił, ponieważ powiedział, że niektórzy z jego słuchaczy, także arcykapłan podczas jego procesu, nadal będą żyli, aby zobaczyć jego powrót na ziemię. A oto kolejne wyjaśnienie, że kiedy Jezus powiedział, że niektórzy z jego słuchaczy będą żyli, aby zobaczyć jego powrót, mówił o dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty zstąpił na Kościół. Jest to kolejne wyjaśnienie, które jest tak dalekie od rzeczywistości, że aż trudno przyjąć, że ktokolwiek szczerze w nie wierzy. Księga Dziejów Apostolskich opowiada o tym, że Duch Święty pojawił się nad głowami świętych w postaci języków ognia, obdarzając ich nadprzyrodzoną zdolnością mówienia w językach, których nigdy się nie uczyli. Nie ma wzmianki o tym, że widzieli oni Jezusa na obłokach z aniołami. To rzekome wydarzenie nie towarzyszyło sądowi ostatecznemu. Żadna z rzeczy, o których Jezus powiedział, że nastąpią podczas jego powrotu, nie wydarzyła się w dniu Pięćdziesiątnicy. Wyjaśnienie, że kiedy Janowi w jego wizjach zostało objawione, że Jezus przyjdzie szybko, miało to nastąpić w Bożej skali czasowej, a nie w ludzkiej skali czasowej. Czas jest bliski i przyjdzie śpiesznie. Nie należy zatem brać dosłownie. Dla Boga 1000 lat to jeden dzień. Jest to właściwie pierwsza chrześcijańska próba, znaleziona w 2 Piotra rozdziale 3, wytłumaczenia faktu, że Jezus nie przyszedł tak, jak się tego spodziewano. Ówcześni wierzący zaczęli się wahać w swojej wierze, ponieważ Jezus nie powrócił zgodnie z obietnicą. Pisarz mówi im, aby nie słuchali ludzi, którzy mówią, gdzież jest obietnica Jego przyjścia, bo od czasu, gdy ojcowie zasnęli, wszystko trwa, jak było od początku stworzenia. Przez ojców najwyraźniej rozumie ojców założycieli wiary, którzy do tego czasu wszyscy zmarli. Jest to dowód na to, że niemal od początku istnienia chrześcijaństwa wierzący zmagali się z oczywistym niepowodzeniem proroctw swojego Zbawiciela dotyczących czasów ostatecznych.
W wersecie 8 pisarz próbuje ich uspokoić, mówiąc: u Pana jeden dzień jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. I dalej w następnym wersecie mówi, że Pan nie ociąga się ze swoją obietnicą. W zasadzie próbuje on wysunąć argument, że czas jest dla Boga bez znaczenia. Ten fragment jest w oczywistej sprzeczności z tym, co sam Jezus powiedział o swoim powrocie i wszystkim, co na ten temat napisano w Nowym Testamencie. Ta sprzeczność rodzi pytanie, czy Szymon Piotr, jeden z osobistych uczniów Jezusa, rzeczywiście napisał tę książkę? Najbardziej prawdziwa odpowiedź: mało prawdopodobne. Czytając 2 Piotra musimy pamiętać o tym, kiedy został napisany. Wiadomo, że wiele pism krążących po wczesnym Kościele nie zostało napisanych przez ludzi, którzy twierdzili, że je napisali, ale zostały sfałszowane przez wierzących, aby przeforsować swoje konkretne doktryny. Najprawdopodobniej tak właśnie jest w przypadku drugiego Piotra. Pierwszą wskazówką jest to, że pisarz przyznał, że ojcowie zmarli. Skoro Piotr był jednym z tych ojców założycieli Kościoła, nie mógł napisać tej księgi. Naukowcy mają trudności z ustaleniem dokładnego czasu powstania tej księgi, ale wszyscy umieszczają jej powstanie pomiędzy 60 a 160 rokiem naszej ery. Oznacza to, że została ona napisana co najmniej 30 lat po ukrzyżowaniu Jezusa, które miało miejsce w wieku 33 lat. Zakładając, że jego uczniowie byli mniej więcej w jego wieku i biorąc pod uwagę średnią długość życia w tamtych czasach oraz to, że zgodnie z tradycją kościelną wszyscy apostołowie zostali zabici, żaden z nich prawdopodobnie nie żył już w 60 naszej ery, który jest najwcześniejszą datą, o której uczeni mówią, że księga została napisana. Do jakiego zatem wniosku dochodzimy, że list ten jest w Biblii? Został najwyraźniej napisany przez wierzącego, który nie chciał, aby brak przyjścia Jezusa spowodował wymarcie wiary. Wiedząc, że Piotr był założycielem apostołów i osobistym uczniem Jezusa, który został uznany za pierwszego papieża odłamu chrześcijaństwa, który stał się znany jako Kościół rzymskokatolicki, pisarz ukuł tę księgę w imieniu Piotra. Wydaje się prawdopodobne, że była to próba utrzymania wiernych w rodzących się kościołach katolickich w owczarni. Nie jest to jedyny przypadek fałszerstwa w celu podtrzymania katolickiej doktryny. Istnieją inne fałszerstwa w Nowym Testamencie, które zostały uznane przez uczonych za takie. Niezależnie od tego, czy napisał to apostoł Piotr, czy ktoś inny, jest to oczywista próba uzasadnienia, aby spróbować poradzić sobie z niepowodzeniem przepowiedni, która stała się centralną dla religii chrześcijańskiej. Nie akceptujemy podobnych uzasadnień ze strony współczesnych skazańców i nie powinniśmy ich również akceptować ze strony starożytnych ludzi religijnych.
Wyjaśnienie, że kiedy w Ewangelii Mateusza 16 Jezus powiedział, że niektórzy z jego słuchaczy zobaczą go przychodzącego w swoim królestwie, mówił o swoim przyjściu do swojego królestwa w niebie po zmartwychwstaniu, kiedy wrócił do nieba. Wielu widziało to wydarzenie poprzez wizję. Wyjaśnienie to nie bierze pod uwagę tego, co Jezus powiedział, że jego przyjście w swoim królestwie będzie związane z dniem sądu, kiedy to nagrodzi każdego według jego uczynków. O ile wiem, żaden z chrześcijańskich apologetów nie twierdzi, że sąd nastąpił, gdy Jezus rzekomo wrócił do nieba w pierwszym wieku. Wszystko w Nowym Testamencie umieszcza dzień sądu przy końcu świata. Nawet gdybyśmy wyrzucili fragment z Mateusza 16 całkowicie z Biblii, pozostałby problem innych fragmentów, w których Jezus powiedział, że to pokolenie nie przeminie, zanim przyjdzie, oraz pisarzy Nowego Testamentu świadczących o swoim przekonaniu, że przyjdzie za ich życia. Nic dziwnego, że ta próba wyjaśnienia została w dużej mierze odrzucona przez chrześcijańskich teologów. Wyjaśnienie, że może w naszym ludzkim zrozumieniu nie wiemy, co Jezus miał na myśli, kiedy powiedział, że to pokolenie nie przeminie i że niektórzy z tych, którzy tu stoją, nie zakosztują śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w swoim królestwie. Nie mógł mieć na myśli, że przyjdzie w pierwszym wieku, bo jeszcze nie wrócił, a to czyniłoby go fałszywym prorokiem. To wyjaśnienie to nic innego jak interpretowanie Biblii przez doktrynę, którą chcesz, aby była prawdziwa. Jeśli zamierzasz wierzyć w Jezusa z Biblii, to czy nie powinieneś opierać swoich doktryn na tym, co Biblia faktycznie mówi? Samo oszukiwaniem jest patrzenie na proroctwo Jezusa wyszczególniające Jego powrót za życia Jego uczniów i wyjaśnianie, dlaczego to się nie stało. Tylko umysł zainteresowany utrzymaniem iluzji wiary mógł przekręcić i zmanipulować zwykłe słowa Biblii w sposób, w jaki chrześcijanie próbują uwiarygodnić to, co niewiarygodne. Uczciwy umysł patrzący na fakty nie miałby innego wyboru, jak tylko przyznać, że proroctwo Jezusa o dniach ostatnich się nie spełniło.
Koniec cytatu. Z doświadczenia wiem, że wiele ludzi podziela takie samo nastawienie co do prawdomówności Pana Jezusa i używa go jako usprawiedliwienia dla niewiary w Jego osobę. Jest tak dlatego, ponieważ ludzie ci nie biorą pod uwagę całego kontekstu. Z drugiej strony, jak zdążyliśmy zauważyć, autor tego artykułu jest świadomy nieuczciwej manipulacji spowodowanej indoktrynacją, a zarazem uprzedzeniem czytelnika. Autor Ed Stevens w książce Pytania o życie pozagrobowe stara się wyjaśnić, dlaczego te fragmenty są swoistym problemem dla wszystkich sceptyków. Napisał on takie oto słowa. Cytuję. Najbardziej znaczącym i powtarzającym się argumentem w ataku sceptyków jest problem bliskości przyjścia Chrystusa w Nowym Testamencie. Koniec cytatu.
I rzeczywiście, nakreślona oś czasu proroctw Jezusa sprawia, że doktryna o drugim przyjściu traci dla wielu wszelką wiarygodność. Mało tego, jeśli Jezus obiecał, że powróci wkrótce i polegając na Jego słowach, uczniowie oczekiwali Jego powrotu jeszcze, zgodnie z obietnicą, w ich pokoleniu, a nic takiego nie miało jednak miejsca, to na co tak naprawdę od niemalże 2000 lat czekają oczekujący ponownego przyjścia Chrystusa ludzie? W gruncie rzeczy wszelkie spekulacje teologiczne na temat drugiego przyjścia Chrystusa nie reprezentują nic więcej niż systematyczne popełnianie tego samego błędu. Zatem żadna ilość spekulacji teologicznych nie zmieni prawdy o tym, że Chrystus przyszedł kiedy przyszedł, a więc w dniach ostatnich i obiecał co obiecał, a więc że jego paruzja będzie miała miejsce jeszcze w jego pokoleniu.